Witajcie kochani, zabieramy Was dzisiaj do świata mody Dress to Impress. Jestem bardzo ciekawa, jaką dzisiaj będziemy miały tematykę przebieranek. Czy Ty, Sylwia, może masz już jakieś pomysły?
Nie mam pomysłów, ale mam nadzieję, że staniemy na podium.
Ja też mam, właśnie sobie idę w kierunku podium i już teraz podziwiam dziewczyny z poprzedniego pokazu. Mamy tytuł, e, nawet nie zdążyłam go przeczytać. Sylwia, zdążyłaś?
Power to Empire. Czyli mi się to kojarzy jakoś tak kosmicznie chyba.
V do Empire? No dobra, to teraz nie mam pojęcia, ale no ktoś tutaj ewidentnie zaszalał i ja nie wiem, w którą stronę iść.
Ja nie mam pojęcia. Na razie poszłam sobie zrobić makijaż. Może to jakoś mnie naprowadzi? W sumie mam już jakiś taki mały pomysł.
Ja tutaj pójdę modowo, po prostu chcę wyglądać ładnie i tyle. Nie mam pojęcia, w którą stronę iść. Dziwne, strasznie. Nie, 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 z niczym mi się to nie kojarzy, słuchaj.
Też mi się z niczym to nie kojarzy. V to Empire. Może jakaś droga do Empire? Ej, nie wiem.
Ale tam nie ma E, nie? Tam nie ma Empire. Czy ktoś zrobił literówkę? Czy to właśnie specjalnie taka gra słów?
Nie, nie wiem, trochę wygląda jak literówka.
No dobra. No to ja w takim razie idę, słuchaj. E... No co jest? Czemu mi się te włosy nie zapisały?
Nie mam pojęcia, w co się ubrać, nie mam pojęcia, co tutaj wymyśleć. Nie wiem, czy ta moja stylizacja będzie do tego pasować, ale coś tam pokombinujemy. Idę znaleźć jakieś fajne ubranie. Co prawda te ubrania tutaj nie ma zbyt dużego wyboru, co nie?
Nie, tutaj nie ma niestety zbyt dużego wyboru, trzeba naprawdę mocno kombinować. E, ja idę, słuchaj, w taki klimat, e, żeby ona wyglądała po prostu ładnie, może trochę tak mroźnie, taką królową śniegu może spróbuję tutaj zrobić. Ciężko mi powiedzieć, w którą stronę iść, bo nie mam kompletnie koncepcji na ten dem, który ktoś sobie teraz wymyślił. No ale zobaczymy, co ma być, to będzie.
Też nie mam pojęcia, w co tutaj uderzyć, ale coś tam próbuję, coś tam powymyślam. Co prawda to wcale nie jest takie łatwe.
Nie jest. Myślałam, że to będzie bardziej lightowe zadanie, ale niestety nie. I słuchaj, trzeba się naprawdę mocno napocić, żeby tutaj coś fajnego sobie wystylizować. A ja właśnie się zorientowałam, że ja bez dołu sobie chodzę i mam tylko kożuszek.
Ja zrobiłam sobie na szybko jakąś stylizację, ale ewidentnie mi nie pasuje teraz kolor włosów, więc chyba będę musiała go jakoś zmienić. Tylko jak to zrobić? Tutaj, o, paletkę bierzemy. Nie, teraz to w ogóle mi nie pasuje ta fryzura. No nie, tak się starałam, tak tutaj kombinowałam, więc teraz muszę zmienić fryzurę. Ta też mi się nie podoba i nawet z tą fryzurą jest tutaj mały problem. Czy ty już zrobiłaś sobie fryzurę?
Tak, wiesz co, ale taką naprawdę bardzo, bardzo prostą, bez jakichś udziwnień. I po prostu mam, będę miała nadzieję, że komuś się to spodoba. <laughs> Idę teraz w jakieś dodatki.
E, bo mam nadzieję, że może chociaż tymi dodatkami trochę nadrobię, choć nie ma ich tutaj jakoś spektakularnie dużo, co też jest niestety problemem, bo to dość mocno wpływa na cały outfit.
Próbuję teraz zmienić kolor swojej skóry. Jaki tutaj zrobić? Bardziej być opalona? Czy też może pójść w taki ciemniejszy kolor? Co tam sugerujesz? Jak ty siebie zrobiłaś?
Ja zrobiłam siebie taką pomiędzy, wiesz, taką troszkę jaśniejszą, tak naturalnie, taką cerę. Nie jest to dla mnie jakiś ukierunkowana tematyka, więc po prostu poszłam w, w zwykły kolor skóry.
Dobra, ja teraz próbuję coś z biżuterią tutaj ugrać. Może ta biżuteria coś mi tutaj pomoże, coś tutaj będzie mi pasować. E, coś tutaj niby wykombinowałam. Jakieś takie kolory, idę chyba bardziej w niebiesko-fioletowy.
Ja tak jakoś na biało się ubrałam, Sylwia. Przypomnij mi proszę, jak się ściągało z siebie coś, czego się nie chce.
Po prawej stronie masz środkową ikonkę i tam odznaczasz sobie, czego nie chcesz.
Okej. Trochę mi krzaczą kozaki, bo wyobraź sobie, że mi prześwitują przez spódniczkę i jak moja postać się porusza, to tak tragicznie to wygląda, że muszę to jak najszybciej zmienić. A, nie mam pojęcia, jakie ubrać buty.
Ja jakoś tak tematycznie w jeden kolor poszłam, może to jakoś się obroni i zostawiłam sobie na sam koniec buty, buty, buty. Co by tutaj wybrać? Czy my mamy tutaj w ogóle jakieś rajtuzy, na przykład rajstopy, coś takiego?
Wiesz co, ja znalazłam gdzieś leginsy, ale to było tam niżej trochę, tam naprzeciwko, gdzie się zmienia kolor skóry. E, takie ciemne leginsy, no pewnie będzie można zmienić sobie ich kolor, więc tam powinnaś coś znaleźć.
No dobra, mam coś takiego, tylko teraz buty. Które buty mi tu pasują? O nie, nie mogę sobie poprzymierzać, bo one się nakładają jedno na drugie. Yy, dobra, mam coś takiego. Czy ja muszę zmienić ich kolor? Chyba ten czarny kolor mi się tak podoba dosyć mocno. Chociaż to...
Ej, tu wszystkie są ubrane tak na czarno, mroczno, a ja jaka, jako jedyna chyba będę biała.
To może fajnie, że się będziesz tak wyróżniać właśnie.
No już na pewno nie zdążę nic ze sobą zmienić, bo zostało piętnaście sekund, a właśnie teraz zorientowałam się, że wszystkie dziewczyny są poubierane na czarno. Aaaa!
Będzie okej, będzie okej. Ja mam tutaj jeszcze jakąś kokardę chciałam ubrać, ale jest okej. Wiesz co, chciałam dać jakiś gadżet, ale koniec, koniec, idziemy na pokaz mody. Iska, czy wyszykowałaś się w stu procentach?
<laughs> Można powiedzieć, że tak, ale chyba nie do końca zrozumiałam temat tego pokazu. No bo zobacz, tutaj są same czarne wampirzyce, a ja będę biała. Na pewno mnie rozpoznasz z daleka.
Ale ja się jej boję, ja się jej boję. Ja tutaj nie daję zbyt wysokiej oceny.
Ja dałam jej dwójkę.
Ja też, przestraszyłam się. Idzie następna. Okej, następna mroczna, też się jej boję.
Ale jakoś tak te krótkie spodnie nie pasują mi do tych futrzastych kozaków, więc ode mnie też ma dwójkę.
Bardzo duża ekstrawagancja, nie? Mega tutaj pojechany styl. Czy następna będzie czarna? Bo ja nie ubrałam się na czarno.
Okej.
Eee, dobra. I ona jest specjalistą w modzie i to widać. To mi się podoba. I tutaj idzie czwóreczka.
Ładnie, ładnie. Ja dałam trójkę, no bo to jest trochę przerażające.
No, ale można powiedzieć, że poradziła sobie z tym tematem.
Ja chyba wiem, może to chodziło o wampira.
Już teraz też sobie o tym pomyślałam. Idę ja! Zero, zero wampirzycy. <laughs>
Ty, ty jesteś takim ukrytym tutaj wampirem.
A może? Może ktoś to tak odbierze i też się znajdę na podium, ale wątpię.
Jedynie tam brakowało takich zębów wampira, no ale ja też tego nie zrobiłam.
O! Ładnie! Podoba mi się trochę jak taka uczennica. Piąteczka.
Powinna być bardziej przerażająca, ale trudno, chyba nie będę na podium.
Eee, czemu? Może akurat komuś się spodoba nasz styl, zobaczymy. Ciekawe, ile jeszcze zostało dziewczyn do oceny.
No, jeszcze ktoś idzie. Okej. Co ona ma w ręku? <gasps> Nóż. Okej.
O M G! No dobra, ładnie wygląda. Ale nie dam jej piątki.
Ja dałam czwórkę, bo dla mnie to jest póki co najlepsze.
No, pięknie. Chociaż ja tylko tobie dałam piątkę do tej pory, ale generalnie no, poradziła sobie. O, ta też ekstra. Królowa wybiegu. Ciekawe, skąd one mają takie oznaczenia, zauważyłaś?
Może są, są V I P-em, bo u góry jest napisane.
Tak, bardzo ładna sukienka. Mega mi się podoba. Tutaj na czwóreczkę delikatnie.
Jeszcze ktoś będzie. Idzie. O, to mi się podoba.
Prawda, tak, z zakrytą tą głową, ale naprawdę świetnie sobie to wyważyła.
Bardzo, bardzo ładnie. Taka niepozorna, prawda?
O, jeszcze ktoś idzie.
Ja mam moją spódniczkę, też taką miałam, tylko że niebieską.
No, ale taka już podobna była z tymi butami. Ktoś miał te takie futrzaste już.
Eee, szału nie robi. No dalej, dajcie już to podium, wiem przecież, że spadłam tam pewnie na sam dół. Czy ktoś jeszcze idzie? Nie, mamy zwycięzcę.
Ej, i wygrała ta, która najmniej nam się podobała.
Okej, okej. No niech będzie. Dobra, czekamy na kolejną propozycję. Ja tutaj wyskakuję cała taka na niebiesko. No niestety nie udało się tym razem.
Tym razem się nie udało, ale liczę, że kolejna tematyka może troszkę bardziej nam przypasuje. E, Sylwia, czy ty zbierałaś te pieniądze, które gdzieś tutaj leżą? Czy one nam się do czegoś mogą przydać?
Zbieram, ale nie mam pojęcia, na co je jeszcze wydam. Jeśli bym mogła na jakieś fajne ciuchy, to z wielką ochotą będę ich zbierać jeszcze więcej.
A ile już ich masz?
Ja mam trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ej, to ty poleciałaś, bo ja tak tylko przypadkowo sobie zbierałam. Ja mam dwieście siedemdziesiąt dwa i zastanawiałam się, na co będzie można to wydać. Detective Suspect? Co to było? No świetnie, znowu nie będę wiedziała, jak się ubrać. I jak, Sylwia, rozkminiłaś nową kategorię?
Nic nie rozkminiłam, idę na czuja, co ja mam tutaj wybrać? Chyba sobie znowu zacznę od y, makijażu. Y, Albo nie, najpierw to ja wszystko z siebie tutaj zrzucę.
Bo jak pościągam te wszystkie rzeczy, to jakoś łatwiej mi później szukać y, inspiracji, wiesz?
Tak, ja już też wszystko z siebie zrzuciłam i idę od razu na włosy i makijaż. E, I kompletnie nie wiem, co zrobić z ubiorem, bo tutaj naprawdę ktoś ewidentnie z tą kategorią poleciał.
Też jeszcze nie wiem, ale chyba trochę będę podglądać dziewczyny, jak one się tam ubrały. Chyba zrobię jakiś taki neutralny, jakiś taki normalny ten makijaż, niech to będzie tak. Fryzura, z fryzurą na razie poczekam. Wiesz co, kojarzy mi się to z jakimś detektywem, coś takiego. Jakaś taka elegancja może, coś w tę stronę, jak myślisz?
Myślę, że tak, też chciałam iść w tą stronę, ale boję się, że nie do końca dobrze zrozumiałam ten temat. No ale spróbuję, no co mam ci powiedzieć. Będę próbować, ale czy my tutaj mamy coś takiego, co by tutaj do tego pasowało?
Szukam jakichś gadżetów, szukam tutaj jakichś rzeczy. Może takie kolczyki do tego. Chociaż jeszcze nie mam fryzury, ale już wybieram sobie kolczyki.
Ja chyba już jestem gotowa. <laughs>
Co ty mówisz? Jak?
Szybko mi poszło, ale nie do końca wiem, czy to um, jakby dobry motyw, ale chyba tak. Idę się gdzieś ukryć, słuchaj, teraz.
Naprawdę? Ty już zrobiłaś? No dobra, mi już zostało jeszcze trochę czasu. Idę teraz sobie zrobić... Ej, co tutaj można zrobić? Co my tutaj mamy? A, okej.
Ja sobie przy okazji pozbieram trochę pieniędzy.
Zbieraj pieniądze, a ja chyba pójdę pierwszy raz sobie zrobić paznokcie. Jeszcze tego ani razu nie robiłam. Chciałabym jakieś długie i może czerwone. Ej, okej, dobra, mam to. Pierwszy raz zrobiłam sobie paznokcie i chyba one mi tutaj ładnie będą pasować. Teraz czas na fryzurkę, coś eleganckiego bym chciała. Jakoś to mi się kojarzy z eleganckim, jakimś tematem, tak mi się wydaje.
Mi trochę też, ale nie do końca w kolorystykę mogę się, wiesz, wpasować, bo e, próbuję gdzieś tam mm, troszeczkę zagrać kolorami, ale boję się, że się ze sobą gryzą. To jest też bardzo ważne w modzie, żeby umieć gdzieś tą kolorystykę ze sobą dopasować. Ale zauważyłam też, że jest mnóstwo bardzo kontrowersyjnych połączeń, których ja prywatnie bym nigdy nie ubrała, a na wybiegach mody królują.
No właśnie, ale tutaj widzę, że jakaś taka elegancja króluje, więc tutaj chyba musi pójść jakaś fajna biżuteria. Może coś takiego. W ogóle znalazłam sobie jakąś biżuterię z misiem. Nie wiem, co to jest, ale to wyglądają jak te misie tulisie. Kojarzysz je? Pamiętasz?
A, tak, oczywiście. No, powiem Ci, że taki kontrowersyjny dodatek też może się tutaj sprawdzić.
O, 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 może coś takiego. O, to mi tu pasuje, tylko zmienimy troszeczkę kolor. Okej. Mm, ja Nie wiem, ja chyba się nie znam na modzie za bardzo. Nie wiem, wydaje mi się, że jest okej, ale później koniec końców zostaje rozwalona przez te wszystkie dziewczyny.
Wydaje mi się, że to tylko kwestia tego, że my nie mamy dostępu do tego premium, więc wcale się nie martw, jeśli uważasz, że wyglądasz nie do końca dobrze, bo może akurat komuś innemu się bardzo spodobasz. Ja się teraz tak patrzę z różnych perspektyw i brakuje mi jeszcze jakiegoś dodatku, ale ewidentnie żadna torebka mi tutaj nie pasuje.
Ej, ja bym chciała jakieś okulary, ale te tutaj, które znalazłam, nie za bardzo mi tutaj pasują. Czy są gdzieś jakieś większe okulary?
Wiesz co? Ja tutaj chyba widziałam gdzieś przy biżuterii, ale nie, nie ma ich tutaj, czyli jednak nie tutaj. Eee, kurczę, na której ścianie ja widziałam te okulary?
Są gdzieś porozrzucane takie pojedyncze, wiesz?
A może tam gdzieś z przodu bardziej? A, te mi może będą pasowały, ale nie wiem, czy one nie mają takiego bardziej hawajskiego stylu. Hmm. Ciężko tak coś tutaj dopasować, ale może te? Dobra, ja już nie będę kombinować. Znowu mi się nie do końca podoba moja stylizacja. Ale no cóż, nie mam już za dużo czasu, żeby ją zmienić, bo zostały tylko trzydzieści dwie sekundy.
Ja jestem chyba gotowa, chyba jest okej. Yy, gdzie ty jesteś w ogóle, Iska?
Jestem tutaj przy takiej ścianie z dodatkami i też kombinowałam sobie z tymi e, okularami, ale zmieniłam ich kolor, e, bo mi się nie podobały białe. Ej, to ty?
Tak, to ja i chciałam powiedzieć, że chyba mamy ten sam kapelusz albo coś podobne na głowie.
Tak, mamy ten sam kapelusz, z tym, że ja mam biały, bo do, do tej białej torebki chciałam sobie go dopasować. I jak myślisz, mamy szansę?
Myślę, że mamy szansę. Lecimy. Proszę bardzo, idzie.
Ej, idę jako pierwsza. <laughs>
Uuu, wyznaczyłaś wysoki poziom, więc tutaj leci ode mnie piątka.
O, dziękuję. Nie wiem, czy zasłużyłam, ale no... No cóż, chciałam się trochę wyróżniać. Nie chciałam gdzieś tam iść cały czas w ten klasyczny czarny, tak jak zazwyczaj wszyscy elegancję kojarzą z czarnym kolorem.
Fryzura fajnie tutaj pasuje, nie?
Ale ty poszłaś w tą elegancję i powiem ci, że nieźle ci to wyszło. Jaka ładna fryzura. Ej, ekstra, naprawdę mega. I ten szaliczek, no powiem ci, że naprawdę mega, bo dopasowałaś super kolorystycznie do tego kapelusza. Bardzo mi się podobało.
No dobra, co my tutaj mamy? Okej, mamy tutaj, czyli jakiegoś detektywa. Co? Jak myślisz?
<gasps>
Wygląda jak taki detektyw fajny, nie?
Ulala, no ładnie wygląda, no.
<gasps> Okej, to jest agentka bardziej.
No ładnie, podoba mi się, nie powiem, że nie, ale piątkę ode mnie nie dostanie, bo piątka jest zarezerwowana tylko dla ciebie, ale dostała czwórkę, bo mega się postarała. <gasps> O.
Dobra, trójeczka. Trochę się jej boję.
Tak, agentka F B I.
Fajnie włosy jej tutaj tak falują.
O, trochę jest przerażająca, co? I następna idzie...
No też, widzisz, wszystkie zazwyczaj w taki czarny klimat idą. E, ta trochę tak z biura jakiegoś mi się kojarzy, jakaś taka pani dyrektor z biura.
Nie podoba mi się, słabo. Ode mnie jedynkę. Chciałam dać dwójkę, przez pomyłkę dałam jedynkę, no trudno. O, okej.
Ta taka paryska detektywka. <laughs>
Tak, tak, masz rację. Ej, to ode mnie dostała dwójkę.
Ode mnie trójeczka, jestem trochę bardziej hojna. Dobra, idzie. <laughs> No właśnie, idzie ostatnia, ta mi się kompletnie nie podoba, jedynka.
Nie, to w ogóle nie o to chodzi. Chyba że to jest jakiś kamuflaż.
Może, nie podoba mi się. I czy ona już była ostatnia?
Jeszcze jedna chyba. O, okej, agentka idzie.
Kolejna agentka F B I, dla mnie trójeczka.
No, fajnie, fajnie wygląda. Bardziej agentka niż detektyw.
Ile dostała od ciebie?
Yy, dwójka albo trójka. Już nie pamiętam.
O, dobra, mamy podium. Uwaga, trzymam kciuki. Eee.
Okej, fajnie. Nie, to drugie i trzecie miejsce chyba najbardziej mi się podoba, wiesz? Zaimponowałyśmy sobie nawzajem, ale nie innym. No trudno, tak bywa. Dzięki wielkie, kochani, że byliście razem z nami. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!